Czy zastanawiałeś się kiedyś, którzy bogowie wikingów byli najpotężniejsi? Ich siła, mądrość i gniew mogły decydować o losach całych światów. Dziś odkryjemy pięciu najpotężniejszych bogów mitologii nordyckiej. Zaczynamy od Njorda, boga morza, bogactwa i żeglarzy. Wikingowie modlili się do niego przed każdą wyprawą, wierząc, że zapewni im pomyślne wiatry i bezpieczną podróż. Hel, tajemnicza i mroczna władczyni krainy zmarłych. W połowie piękna, w połowie gnijąca, strzegła dusz tych, którzy nie zginęli w chwale na polu bitwy. Loki, bóg oszustwa, chaosu i podstępu. W jednej chwili sprzymierzeniec bogów, w drugiej ich największy wróg. To on sprowadził Ragnarok, koniec świata. Nie może tu zabraknąć Thora, boga burzy i piorunów. Z Mjölnirem w ręku walczył z gigantami, strzegąc ludzi i bogów przed siłami chaosu. Numer 1 to Odyn, ojciec bogów, władca Asgardu i mistrz mądrości. Stracił oko, by zdobyć wiedzę, a jego kruki Hugin i Munin przynoszą mu informacje z całego świata. Który z tych bogów był twoim ulubionym? Napisz w komentarzu. A jeśli chcesz więcej epickich historii, kliknij subskrypcję i dzwoneczek, zostaw like i widzimy się w kolejnym odcinku.